Dzień dobry, posmakuj! Z tej strony Paweł. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie dwie surówki z kapusty pekińskiej. Oglądaj! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować dwa rodzaje surówki z kapusty pekińskiej. Jedna będzie trochę tradycyjna, z jabłkiem, z chrzanem, trochę ostrzejsza i z marchewką, a druga troszkę inna, bo będzie na przykład z surowym kalafiorem, z kapustą czerwoną i z domowym majonezem. Zacznę od pokrojenia kapusty pekińskiej. Kapustę pekińską zawsze pamiętajcie, trzeba oczyścić z tych zewnętrznych dwóch, trzech liści. Pokroję dwie kapusty w innym stylu. Tą zrobimy troszkę drobniej, drugą zrobimy trochę grubiej. Kroję ją na połowę, następnie na ćwiartki i zrobię z tej kapusty paski. Dobra, kapustę mam już pokrojoną. Wszystko przerzucam do miski i zaczynam ścierać marchewkę. Mamy pełnię sezonu. Jest cały ogrom dostępnych warzyw i owoców, więc warto z tego korzystać. Warto chodzić po straganach, warto wybierać się do zaprzyjaźnionych rolników i kupować u nich warzywa, owoce, które będą Wam dostarczały wartości odżywczych, witamin, które są nam niezbędne do prawidłowego funkcjonowania. Teraz ścieram jabłko. Pamiętajcie, że według zaleceń specjalistów powinniśmy w ciągu dnia przyjąć 5 porcji warzyw, owoców lub soku. Dodaję chrzan i w chrzanie jest też zawarty kwasek cytrynowy albo ocet, więc nie ma potrzeby zakwaszania już całej surówki. I teraz łatwy, szybki pomysł na sos do surówki. Słoik, dodaję musztardę, musztardę delikatną, żeby to nie była jakaś ostra, mocna musztarda Dijon albo rosyjska, czyli taka kremowa. 2-3 łyżki musztardy, soli i tak sporo soli, dlatego że nie będę już, myślę, dodawał soli do samej surówki. Dodaję sok jabłkowy, około 150 ml. I teraz wszystko razem dobrze i mocno wyszejkuję, po to, żeby między innymi rozpuścić sól. I teraz dolewam oleju, część tak do połowy. Pamiętajcie, że tylko od Was zależy, jak dostarczycie do swojego organizmu owoce albo warzywa, albo oczywiście sok. W takiej postaci, jak ja dzisiaj zrobiłem, czyli dodałem sok jabłkowy, który jest pasteryzowany i który zastąpi Wam dzienną porcję warzyw albo owoców. Powiem więcej, takie soki dostępne w sklepie według prawa są bez konserwantów, bez sztucznych środków, więc są pełnowartościowe i możecie śmiało z nich korzystać. Jak widzicie, ten sos się nam emulguje, czyli robi się nam bardziej gęsty. Kropelki płynu, soku z musztardą zostają obtoczone przez tłuszcz i on jest coraz bardziej gęsty.
Próba. Sos lekko kwaśny. Pikantności prawie nie ma w ogóle. Jest lekko słodki od soku jabłkowego. Bardzo przyjemny, czyli na pewno dobrze nam zagra z ostrością chrzanu i odda smak całej surówki. Na koniec pierwszej surówki pozostaje nam pokrojenie szczypiorku. Część dodam do środka, drugą część pozostawię do posypania na górę. Kroję na mniej więcej równe części i sprawnym ruchem noża kroję szczypior. Teraz jedynie dodam sosu, wymieszam, spróbuję i pierwszą surówkę będę miał już gotową. Na początek nie za dużo, zawsze będziesz mógł dodać więcej, jeśli będzie za mało, a jeśli przesadzisz, to po prostu ta surówka będzie pływała, a tego byśmy nie chcieli. Bardzo winna, soczysta, słona, słodka, czuć szczypior, też dobrze przebija się ostrość chrzanu. Świetne. Zaczynam przygotowanie drugiej surówki. Zacznę od pokrojenia kapusty pekińskiej i kapusty czerwonej. W przypadku drugiej surówki kapusta będzie pokrojona w grubszą kostkę. W zupełności wystarczy mi taka mała połówka kapusty czerwonej. Ona jest bardziej jędrna, bardziej chrupiąca niż kapusta pekińska. Surowe różyczki kalafiora rozcinam i dodaję do kapusty. Chodzi mi o takie malutkie różyczki. Następnie dodam pokrojone plastry rzodkiewki i ogórek małosolny. Kolejna przyjemność, ogórki małosolne wykonane przeze mnie. Jeśli chcesz zobaczyć na moim kanale, to tutaj znajdziesz różne kiszonki. Dwa ogórki mi w zupełności wystarczą.
Co, wyszło ci?
Fantastyczne. Mało słone, lekko kwaśne, chrupiące. Mega. Pozostało mi dodanie koperku, kroję go i dodam majonez domowy, zrobiony oczywiście przeze mnie, ale jeśli chcesz, możesz zastąpić majonez jogurtem naturalnym, śmietaną. Kwestia dowolności. To należy do Ciebie. Dużo, sporo koperku. Mieszam drugą surówkę, unosząc wszystko do góry, nie nagniatając. Zobaczcie, jak super wygląda. Jest zielona, czerwona, biała, fioletowa. A ciekawe, jak smakuje. Muszę to koniecznie spróbować. Myślę, że może brakować troszkę pieprzu. No zdecydowanie. Trochę pieprzu i jest świetna.
Czas na to, żeby zaprezentować surówki. Pierwsza z marchewką i z jabłkiem i z chrzanem. Pozostawiłem sobie trochę szczypioru do dekoracji na górę. Druga surówka z rzodkiewką, z czerwoną kapustą, z surowym kalafiorem. Ok, to w zupełności wystarczy. Kilka rzodkiewek. Kochani, napiszcie w komentarzach, która surówka bardziej Wam się podobała. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić suba i lajka. Wpadnijcie na apetytnapolskie.com. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć! Jeśli chciałbyś zobaczyć jakiś inny przepis na surówki, to bardzo proszę, kliknij tutaj.